Jeżeli od teraz przez półtorej minuty nie powiesz tak, no ani nie, wygrywasz taką koszulkę. Jesteś gotowy?
Jasne.
Jak masz na imię?
Daniel.
Powiedz mi, co robisz? Czym się zajmujesz?
No, jeszcze do szkoły chodzę.
Co?
Do szkoły chodzę.
Nie jestem pewny, czy nie powiedziałeś no, do szkoły chodzę.
Do szkoły chodzę.
Okej, zrobimy war na koniec. A jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole?
W F.
W F, dobra, ale to jaki sport najlepszy? Piłka?
Piłka nożna.
Tak? A to ja, za jakim klubem jesteś? Za jakimi klubami jesteś?
Legia Warszawa.
A z zagranicy?
Real Madryt.
Real Madryt. A nie sądzisz, że Barcelona jest lepsza?
Może.
Może, no właśnie, bo zobacz, ostatnio Barcelona wygrała ile? pięć jeden?
Jasne.
Czyli kto jest lepszy?
W tym momencie Barcelona.
I nam naprawdę bardzo dobrze, już y, zaraz masz szansę wygrać. Jaka jest twoja ulubiona lektura w szkole?
Pan Tadeusz.
A kto napisał, wiesz to?
Adam Mickiewicz.
A z jakiej był epoki?
Nie mam pojęcia. O.
Dobra, zrobimy war i zobaczymy, czy się łapiesz, żeby wygrać, czy nie, bo jesteś mega na granicy, okej?
After review, there was no offside offense. However, prior to the goal, there was a foul committed by Saint Louis.
No, jeszcze do szkoły chodzę.
Po weryfikacji waru okazało się, że jednak powiedziałeś, no, jeszcze do szkoły chodzę. Więc dzięki wielkie jeszcze raz za udział. Taką koszulkę możesz sobie kupić na sklepie The Shoebox.